Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Słuchajcie, mamy tutaj nową serię, którą rozpoczynam razem z Honey COMBination, czyli z marką od padów past polerskich, od kompletnego systemu, który według mnie naprawdę spełnia wszystkie potrzeby dla profesjonalistów. Ja na tym systemie pracuję i dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, jak zrobić dobry finish lakieru i kiedy go zrobić. Ostatnio jak byłem właśnie na święcie detailingu w mister Cleanerze, dużo z Was podeszło do mnie zbić piątkę i nie tylko. Mieliście okazję popracować troszeczkę z systemem od Honey COMBination, gdzie byłem tam jako przedstawiciel. Zauważyłem sporo problemów, sporo Waszych również pytań dotyczących polerowania. Zauważyłem, że macie z pewnymi rzeczami problem, dlatego postanowiłem razem z Honeyem właśnie stworzyć dla Was kolejną serię poradników, ale już stricte dedykowaną do polerowania, abyście mogli u siebie zająć się profesjonalną robotą na podstawie zwykłego filmiku. Oczywiście szkolenia są bardzo ważne, warto, żebyście jednak mieli takie podejście, że warto jest się cały czas kształcić, edukować, rozwijać i korzystać z takich szkoleń, które chociażby u mnie są do dyspozycji. Natomiast jeżeli możecie już pierwszym etapem właśnie samym filmem rozwijać się swoje umiejętności, jest to bardzo fajny pomysł. Dlatego dzisiaj zaczynamy serię od Honey COMBination. Słuchajcie, mamy tutaj maskę świeżo wylakierowaną, myślę, że jakieś półtora miesiąca temu, w czarnej Unii, czyli najtrudniejszy kolor do wykończenia. Nie jest to niemożliwe do zrobienia, natomiast faktycznie osoby, które nie mają doświadczenia albo nie mają odpowiedniej wiedzy, mogą mieć z tym problem, żeby idealnie wykończyć lakier. Tutaj, jak możecie zobaczyć, lakier po y, lakierniku nie ma hologramów. Jest całkiem naprawdę przyzwoity. Oczywiście posiada siatkę drobnych zarysowań, którą tutaj możecie zobaczyć. No to jest siatka zarysowań po prostu z przecierania tego mikrofibrą, takie klasyczne rysy. Natomiast tu obok e, przeleciałem ten panel jeden plusem, czyli pastą, która ma agresywne ścierniwo, które się nie rozbija. No i właśnie te, ten haze, ten mikromaring, czy zwał jak zwał, powstał właśnie w wyniku intensywnego polerowania bez odpowiedniego wypracowania pasty. Teraz chciałbym, żebyście zwrócili właśnie mocną uwagę na to, co mówię, że nie ma złego systemu polerskiego. Jest tylko zła świadomość jego użycia. Jeżeli mamy pasty polerskie, które posiadają rozbijalne ziarno, należy tak tą pastą pracować, aby idealnie ją wykończyć. Ta pasta musi te ziarno zużyć do samego końca, wówczas osiągniemy idealny efekt zarówno polerowania i wykończenia. To jest tak zwany one step.
Natomiast o one stepie będzie kolejny materiał, a jeszcze kolejny będzie o cuttingu, także już macie zapowiedź tego, co będzie w przyszłości. Dzisiaj mówimy o finiszu. Kiedy taki finish w ogóle zrobić? Słuchajcie, kilka opcji, które wymagają od nas przeprowadzenia takiej korekty dosyć szybkiej, bo nie jest ona aż tak wymagająca. No i przede wszystkim bardzo lightowej, jeżeli chodzi o lakier, dlatego że zbieramy tam naprawdę niewielką ilość mikronów. Tak więc, kiedy robimy finish lakieru? Jeżeli chodzi o samochody nowe, no to one przeważnie w wielu przypadkach wymagają właśnie takiej korekty finiszowej. Dlaczego? Z tego względu, że one od fabryki przejeżdżają bardzo długą drogę do salonu. W międzyczasie mogą zostać po prostu gdzieś tam przykryte jakąś folią, jakąś płachtą, jakąś nawet taśmą maskującą i tak dalej. I wówczas na tym lakierze powstają, powstają drobne ślady. Jeżeli nie, super. Natomiast właśnie jest to korekta dla samochodów nowych między innymi. I głównie właśnie tam wystarczy tylko lekko e, przepolerować ten lakier taką bardzo delikatną pastą, która zbierze po pierwsze jakieś resztki tych polimerów, tych środków nabłyszczających czy tam konserwujących na etap transportu. Do tego służy właśnie taki finish, żeby oczyścić lakier poniekąd. No i przy okazji nadać mu jeszcze większej głębi lakieru, koloru, dlatego że właśnie taka kombinacja finiszowa ma sprawić, żeby wyciągnąć z lakieru wszystko co najlepsze. Kolejnym etapem, kiedy robimy finish. Oczywiście po cuttingu. No jest to oczywiście przy dwuetapowej korekcie. No wymagane jest prawie zawsze, aby taką finiszową korektę przeprowadzić. Dlaczego? No chodzi o to, że mocny cutting, mocne ścierniwo i mocny pad mogą po sobie po prostu pozostawić ślady. Nawet jeżeli zrobimy dobrego one-stepa, czyli wypracujemy pastę do końca, no to mo- może się zdarzyć, że w takich przetłoczeniach ta pasta nie będzie chciała idealnie się dać wypracować, albo pad po prostu nie dociśnie nam tego elementu za bardzo, przez co w tych właśnie newralgicznych miejscach mogą być ślady w postaci właśnie agresywnego polerowania, czyli haze. Ewentualnie hologramy, jeżeli pracujemy na maszynie rotacyjnej. Ja nie pracuję na maszynie rotacyjnej tylko i wyłącznie w newralgicznych miejscach, gdzie maszyna Dual Action po prostu nie jest w stanie tego obrobić. Na co dzień pracujemy maszynami Dual Action tutaj u nas i takie też Wam będę rekomendować. One sprawiają najmniej kłopotów zarówno w wykończeniu, zarówno w cuttingu, w bezpieczeństwie dla lakierów, w bezpieczeństwie dla użytkownika. Być może troszeczkę więcej kosztują, jeżeli chodzi o wibracje i o zmęczenie, natomiast jeżeli chodzi o obsługę dla samochodu, jest to moim zdaniem najfajniejsza opcja. Mam nadzieję, że podzielacie moje zdanie. No i ostatnim przypadkiem, kiedy robimy taki finish lakieru, są samochody używane, które nie posiadają rys. No zdarza się, że ktoś wyjedzie z samochodem z salonu i ten samochód był na tyle fajnie transportowany i przy okazji myty zgodnie ze sztuką w międzyczasie, że nie posiada po prostu uszkodzeń lakieru. Ale no niestety padał na niego deszcz, woda odparowała. Był myty, chemia odparowała i tak dalej. Są pewne po prostu zanieczyszczenia, które na tym lakierze się zbierają i wówczas nie musimy robić korekty lakieru. Możemy po prostu zrobić szybki finish, żeby zebrać, podobnie jak w nowym samochodzie, osad, który się zebrał, utlenienie delikatne, które się po prostu zrobiło po czasie I wtedy taki finish nada super fajnego połysku i pozwoli nam przygotować powierzchnię pod aplikację czy to powłok, folii, czy nawet po prostu zwykłych wosków też będzie jak najbardziej super sprawa. Są to usługi moim zdaniem niezbyt wygórowane cenowo. My na przykład, jeżeli mielibyśmy robić finish, kasujemy klienta po prostu połowę stawki. Dlatego, że taka korekta finiszowa jest naprawdę bardzo, bardzo lightowa, chyba że mówimy o polerowaniu lakierów typu uni, lakierów typu akrylowe, typu właśnie kolory pastelowe, czyli bez żadnych tam metalików, bez żadnych, bez żadnego efektu perły. Wtedy takie lakiery raczej są bardziej wymagające i taki finish już będzie wymagał od nas troszeczkę wprawy. Dlatego pokażę Wam, jak to zrobić, żeby się zarówno nie narobić i żeby ten efekt był jak najlepszy. Słuchajcie, w tym miejscu mamy właśnie korektę taką cuttingową. Oczywiście ona była niedobrze wykończona. Była to korekta z jeden plusem, czyli pastą, która ma nierozbijalne ziarno, więc dosyć dużo haze'u nam pozostało. Tutaj miałem pierwsze podejście finiszowe. Użyłem do tego pasty trójki, czyli no po prostu finishing compound. Jest delikatny hazik, już jest fajnie, ale niestety nie idealnie. No jest różnica gigantyczna. Zobaczcie, jaki czarny kolor jest tutaj po lakierniku, a jaki siwy jest po nas. No takiego czegoś niestety klientowi wydać nie możemy, więc tutaj zależy nam na tym, żeby idealnie wykończyć lakier. To wtedy będzie dobra, dobrze zrobiona usługa. Schodzimy niżej. Tutaj mamy ślad po taśmie, natomiast tu, jak możecie zobaczyć, jaka jest znacząca różnica właśnie po tym finiszu takim niezbyt udanym. Nawet ja czasami muszę zrobić drugą próbę. I tutaj wziąłem sobie trzy plusa, czyli pastę jeszcze delikatniejszą w swoim działaniu, która już idealnie wykończyła nam lakier. Naprawdę świetnie się ta korekta tutaj przeprowadziła. Już przy okazji usunęliśmy te zarysowania po lakierniku, doprowadzając lakier do naprawdę perfekcyjnego stanu przy użyciu delikatnej gąbki wykończeniowej, zielonej akurat od Honeya. Także tak wyglądała przeprowadzona przeze mnie próba. I teraz chciałbym, żebyście właśnie tak podchodzili do korekty finiszowej. Jakiejkolwiek tak naprawdę korekty, ale przy finiszu jest to bardzo ważne. Wykonajcie sobie próbę. Odtłuśćcie lakier, zobaczcie efekt. Nie jest tak, że uda Wam się za każdym razem, za pierwszym razem, macie złoty strzał i za każdym razem będzie idealnie wykończona powierzchnia. Zawsze warto jest zrobić próbę, zobaczyć efekty i po prostu ewentualnie zejść niżej lub zmienić metodę. Jeżeli chodzi o metody polerskie, no to dekalog polerowania, czyli moja autorska metoda, jak idealnie pracować pastami polerskimi, możecie ją zobaczyć na jednym z poprzednich materiałów w serii Zostań Detailerem. To jest seria warsztatów Honey COMBination. Ona będzie skupiała się właśnie na tematyce polerowania, więc jeżeli nie znacie dekalogu polerowania, chcielibyście się dowiedzieć, co to takiego jest, co ten autor wymyślił na temat polerowania, to albo obserwujcie dalej, bo ten temat na pewno się jeszcze pojawi, albo po prostu wróćcie do serii Zostań Detailerem, gdzie w którymś odcinku o polerowaniu o tym mówię. Tak czy inaczej, pokażę Wam, jak w takim razie udało mi się doprowadzić ten czarny uni do perfekcji. Biorę po prostu maszynę polerską i zobaczycie, jak to wygląda.
Słuchajcie, jak zdążyłem Wam pokazać, jakimi kombinacjami sobie pracowałem i jakie wówczas efekty osiągnąłem, no to jeszcze muszę wspomnieć, czym różnią się pasty trzy plus i trójka. Mianowicie, no system Honey jest dosyć intuicyjny. Mamy pastę jeden, która jest pastą cuttingową, jeden plus jest jej odmianą jeszcze bardziej agresywną z nierozbijalnym ziarnem. Dwójeczka, czyli pasta one-stepowa, polishingowa, która ma rozbijalne ziarno, dosyć szybko daje się wypracować. Trójka to jest pasta finiszowa, bardzo delikatna, do metaliku jest naprawdę rewelacyjna. Dwa przejazdy mamy tak naprawdę robotę zrobioną i mówimy o wypracowaniu haze'u po pa- pastach cuttingowych, które nie zostały idealnie wypracowane na lakierze. To jest bardzo ważne, dlatego że jedynką jesteśmy w stanie zrobić naprawdę świetną robotę bez konieczności ponownego wykańczania, czyli tak zwany one step, ale to w kolejnym odcinku. Mamy tą trzy, cego trzy plusa i po co nam to jest? Warto jest właśnie mieć w arsenale coś delikatniejszego, po co sięgniemy być może rzadko, ale jak będziemy mieć problem, to uwierzcie mi, niczym sobie nie poradzimy, jak właśnie jeszcze delikatniejszą pastą polerską i tutaj właśnie taki temat musimy wziąć. Mamy trzy plusa w różnych konfiguracjach wielkościowych. Ja sobie tutaj nałożę pastę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o finish, pasty dajemy mało. Tutaj nie zależy nam na tym, żeby pad był jakoś obficie zalany, dlatego że tu nie robimy korekty lakieru praktycznie. Tego lakieru usuwamy bardzo mało, wręcz tyle co nic, więc tutaj nie musi być super duża ilość pasty. Jedynie co fajnie, żeby pad dobrze był zaimpregnowany. Czyli jeżeli weźmiecie nowego pada, no to spróbujcie tak popracować tą pastą na lakierze, przynajmniej na pierwszym etapie, żeby idealnie cały pad był no po prostu okraszony tą pastą, bo jak będziemy mieć suche miejsca na padzie, no to jest szansa, że on się nam nie będzie chciał idealnie wykończyć ten lakier, dlatego że gdzieś tam ten pad będzie dla niego zbyt agresywny. Tutaj mamy honejową trójkę, zielony pad z serii U, która jest dedykowana właśnie do finiszu. Mają jeszcze delikatniejsze w arsenale, natomiast ten w zupełności wystarcza. Maszyna malutka, nie chodzi o to, żeby robić sobie tu jakiś bałagan. Chciałbym Wam tylko szybko przytoczyć taką robotę. Nie musimy pracować na jakichś turbo wysokich biegach. Grunt, żeby dobrze rozprowadzić pastę, postarać się ją troszeczkę wypracować. Nie musimy tego robić do zera, ale też nie pomijajmy tej metody wypracowywania dobrze pasty polerskiej. Dobra, ja włączam sobie akurat na czwartym biegu. Zobaczycie, ile przejazdów zejdzie mi z wypracowaniem takiego jednego groszka na padzie, który już był wypracowany delikatnie. No panel roboczy przy finiszu możemy sobie zrobić dużo większy. Nie musimy właśnie stosować metody wielokrotności pada razy sześć. Możemy śmiało sobie zrobić pół maski za jednym razem, w sensie pół tego, co tu mam zaznaczone, tym małym padzikiem. Oczywiście dużym padem byśmy mogli śmiało pół maski na raz zrobić bez problemu, by finish sobie z tym poradził. Tym się właśnie charakteryzuje finish lakieru. Dobra, biorę się do roboty, zobaczycie, jak to wygląda.
Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o wypolerowanie tutaj tego lakieru czarnego Uni, pobawiłem się troszeczkę z tą pastą. Nie zrobiłem tego w dwóch przejazdach. Na metaliku mógłbym sobie na tym pozwolić. Czarnym, niebieskim, czerwonym, jakimkolwiek. Bez problemu by to siadło. Twardsze lakiery generalnie mają to do siebie, że wystarczy naprawdę trzy przejazdy, dwa zrobić, nie wykańczając pasty do samego końca i rewelacyjny efekt się udaje uzyskać. Natomiast w przypadku miękkiego, czarnego Uni, trochę trzeba więcej czasu poświęcić i to też właśnie zrobiliśmy, więc ja tak, tak naprawdę myślę, że cztery do pięciu przejazdów takich szybkich, to nie jest też duży docisk, to są takie przejazdy bardzo lightowe, tak naprawdę tylko rozprowadzające, powodujące właśnie takie regularne szlaczki przejazdy. One nie są zbyt wymagające zarówno dla siły mięśni, jak i dla samego lakieru. Jeżeli chodzi o czarne Uni, no warto by było mieć dobrej jakości mikrofibry. Ja tu akurat posługuję się mikrofibrami od Klintla, które są naprawdę fajne do usuwania pasty z lakieru. Tutaj nie oszczędzajcie, możecie sobie po prostu porobić strasznego bałaganu przy docieraniu samej pasty, a szkoda powtarzać gdzieś tam te kroki jeszcze raz, więc tu naprawdę pilnujemy tego, żeby mikrofibra albo była dobrze wyprana i wysuszona, albo żeby najlepiej była nowa. Ja tu akurat mam wypraną mikrofibrę, więc mam nadzieję, że również się to spisze. No ale dobra, dotarte mamy. Przejdziemy sobie teraz do inspekcji lakieru. Zobaczymy, co nam z tego wyszło. Ja już generalnie widzę, że jest naprawdę czarno. No w porównaniu do tego, co jest obok, to już w ogóle. Ale Wam zaraz to pokażę. Jeżeli chodzi o polerowanie pasty, tutaj nie używamy docisku. Po prostu przesuwamy mikrofibrę po lakierze delikatnie, powodując zanikanie pasty coraz to głębiej, coraz to bardziej. O, już jakaś tu mi wzdłużna rysa powstała. No ale niestety jest to trudny temat do zrobienia. To też jest maska ekspozycyjna, maska testowa, więc mam nadzieję, że tego typu błędy mi wybaczycie. Natomiast chciałbym, żebyście zobaczyli stricte, jaka korekta nam tutaj wyszła. Przypominam, to jest maska testowa, szkoleniowa. Zrobiliśmy ją specjalnie w taki sposób, aby nie wyglądała najlepiej pod kursantów, po to, żeby mogli się pobawić troszeczkę w szlifowanie, w mocny cutting, w wycinanie i tak dalej. Więc jeżeli Wy jesteście chętni, żeby pobawić się właśnie na takich trupach, które bez problemu da się wyciągnąć, da się naprawdę uratować tą maskę, że będzie wyglądała na igłę, no to zapraszam do tego, żeby przyjechać do nas osobiście na szkolenia, które prowadzimy tutaj raz w miesiącu, regularnie. Ewentualnie możecie po prostu czerpać inspirację z tego materiału. Jeżeli chodzi o efekt końcowy, jest naprawdę genialny, sami zresztą możecie ocenić. Zapraszam tu z kamerą. Tak więc zobaczcie, jak wygląda korekta na czarnym Uni. Oczywiście mamy tu jakieś pojedyncze mikroryski, być może ze ścierki, być może z tego, co zostało po lakierniku. Ja tutaj, tak jak mówię, nie robiłem jakiegoś turbo mocnego cuttingu. To były dwa przyjazdy pastą jeden plus. Tak wygląda po lakierniku.
Tak, wracamy się teraz. Wygląda cutting. Tu finish, który był wstępnie na próbę zrobiony. A tak, zobaczcie, jaka jest różnica. Różnica w czerni między finishem a finishem. Jest przepaść. Oczywiście tutaj była taśma, więc ona też troszeczkę zaburzyła, ale mimo wszystko, jak ten lakier może być czarny, a jak nie jest. Także ten finish ma wyciągnąć jak największą głębię koloru. Ma sprawić, że czarny naprawdę będzie taki H D. No i to się udało. To jest właśnie korekta finiszowa. Mam nadzieję, że z tego poradnika wyciągniecie jak najwięcej, że będziecie wiedzieli, kiedy się robi taką korektę, kiedy potrzeba ją robić. Ja przyznam szczerze, rzadko to robię. Czarne uni to nie jest jednak tak popularny temat aktualnie, na szczęście. Większość lakierów jest metalizowanych. Nie wiem, z czego wynika to, że te lakiery są mniej podatne na zarysowania i są bardziej podatne na polerowanie jednoetapowe. Być może są inne utwardzacze w tych lakierach, nie wiem, ciężko mi, nie jestem lakiernikiem, ciężko mi tutaj wyrokować, natomiast wiem, że Wy jak będziecie mieć taki samochód do polerowania, to teraz będziecie w stanie sobie z nim poradzić. Ja tym materiałem bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten poradnik jakkolwiek będzie dla Was przydatny. Napiszcie w komentarzu, czy to się Wam przyda, czy ta treść była dla Was wartościowa. Jeżeli tak, łapka w górę, subskrypcja. No i zapraszam do kolejnych poradników, warsztatów detailingowych, warsztatów polerskich Honey COMBination plus Cube Detailing. Oczywiście ze mną na czele, jestem ich ambasadorem, więc będę propagować i promować dobre polerowanie przy użyciu dobrych sprzętów. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia. Cześć!